Siemanko gołąbeczki. Dzisiaj mamy środę. Środa. Dzisiaj najpierw wypuszczę sobie perłowe, niech sobie pochodzą, bo nie były wypuszczane w siatkę. Słuchajcie, temperatura 9 stopni. Rano. Obcy jakieś się pokazują, tutaj tata z nimi walczy. O, zrobiłem remament. Oba, jest dzikusek. Grzywacz. Ciekawe, czy moja stuwa wróciła. <laughs> Jakby był, to by tu gdzieś się pokazał zaraz. No mówię, zobaczcie, wywalam jajka od pocztowych, zostawiłem po jednym tylko. I to nawet takim, żeby nie, po prostu się mi tam nic nie wykluło. Ale chyba tam się wykluło coś, bo widzę, skorupka była. To dla kur rzucę, żeby miały lepsze jajeczka. Nie wywalam im wszystkiego, żeby coś po prostu sobie siedziało, bo się zaraz samice mogą odwapnić. A tak to na pustym będą sobie siedziały. Z tego się nic nie wykluje. Nie chcę pocztowych, mam dużo. Niedługo będę robił jakieś treningi. Pogoda jest, można powiedzieć, dosyć ciekawa. Wczoraj tata złapał żółtą Budapesztkę, nawet fajną. <laughs> Mówi, że zamknął siatkę, szukali jej, a ona już z pocztowym siedziała w doku, się zaparzyła. Pokażę wam ją. <clears throat> Perłowy przyniosłem ze Skierniewic. Się okazały dwa samce. Para parzysta? Para parzysta. No, a się okazały dwa samczyki. Też wam zaraz pokażę. Brat ma mało tych kur, tylko dwie mu zostały chyba. Mówi, że musi jechać na targ. No, zobaczcie. Ktoś tam napisał, że jak nauczę kury jeść jajka, to potem swoje będą zjadały. No jakoś nie zjadają swoich. Kolor może biały dlatego. A to ich nauczyłem w tamtym roku już. 2 lata już tak jedzą, można powiedzieć. O, tą Budapesztkę wczoraj tata złapał. Taką żółtą. Ja bym powiedział, że to samiec. Ale to samiczka. O, tu perłowy żółty. Masłowy, ten to pewnie samiec. Chyba że to może ja na odwrót. I to może być samica, a tamten samiec. Także ten to wesoły jest jak cholera. Ciemne tu się zaparzyły, ale te ciemne, które miałem Ten, co go ostatnio wypuściłem, o ten na górze jest. Z taką brzydką ciemną, ona z tamtej strony ma kanty takie. No ale się zaparzyły tutaj. Czekaj, która tu wpuściłem swoją. Swoje dwie samiczki. O. Tutaj ten z czarnymi znaczkami. Zamieniłem się z wujkiem Jankiem. Jemu była potrzebna czarna samica, dał mi tego samca. O, jestem brzydal. Tu ma takie znaki, kant z tej strony. Ale ktoś mu wyrwał ten kant, bo mu wyrasta. O, to moja samiczka groszka. Ciemna, fajnie jakby się zaparzyła z tym koroniatym. A ta? Ta to jest, kurde, dziad. To jest najgorszy gołąb do parzenia, jakiego mam w gołębniku. Do pocztowych idzie w pary do wszystkich, ale nie do ciemnych. A chciałem ją sparzyć właśnie z tym od wujka Janka. No ale na razie sobie tutaj. O, perłowemu chyba już kancik rośnie jakiś. Widzicie? To coś mu rośnie. O, już widać się wyłoniło. Dlatego po 15 zł sprzedają. Pewnie te srebrniaki koroniate też jakieś felerne były. <laughs> Ale ja już nie patrzyłem, to mówię, dobra, po 15 to dawaj pan. <clears throat> Także na targu nie ma promocji. O. Lepiej złapać takiego, tak jak przyleciał, taki będzie, niż kupić takiego z kantami. No muszę się przyznać, że nie patrzyłem, czy ma coś, właśnie jakieś kanty, czy coś takiego, bo jak się nagrywa, to ciężko jest utrzymać to i to. No, z tej strony jest fajne. No i po ciemku kupiłem. To jest słaba zasada, kupować po ciemku. Ale po widnemu już nic ciekawego nie ma. No, ten koroniaty mi się podoba, fajny jest. Nie jest duży, tylko te znaki ma kurwa takie jak dla ślepego. Zobaczcie, jaki będzie wesoły zaraz. Pa. Tylko wskoczy do duka, patrz. No, skakuj, skakuj perłowy.
Widzicie? Miała być samica. Ech, tam. Także na targu nic już nie dokupuję, już nie ma sensu w ogóle. Najwyżej te perłowe z jasnymi poparzę tak w kit, żeby sobie po prostu nie uciekały i tyle. Deresią wczoraj patrzę, że jakiś duk sobie znalazły, to im miseczkę wsadziłem, już dzisiaj zbierają na gniazdo. Czekajcie, wypędzę trochę na dwór. Jest kilka opornych gołębi jeszcze. O, tu jeden jasny chyba był. O, jeden był. Łomżyniaki. Mam nadzieję, że to łomżyniaki. Proszę bardzo. Jaśniaczki. Tu perłowiak żyje, żyje. Jakiś taki był słaby. Tu muszę jajka wyrzucić, bo niepotrzebnie sobie się... Albo nie, nie siedzą. O, zobaczcie, ten już jaki malutki jest. Ale go karmią. Trzeba z nim coś zrobić. Słaby. O, perłowy. Tu są dwa perłowe. Tu jeden jasny, jakoś ma białą bródkę. Nie jest za dużo ich. O, żałobniczka już jajeczko zniosła. A tu srebrniaczka siedzi chyba na razie sobie tylko. Głośno na budowie. Tu schodzi, jak ona się nazywa? Agregat. I dzisiaj znowu, ja wolny dzień mam i deszcz pada. No i jest już 11:20. Śniadanka jeszcze nie jadłem, zaraz sobie śniadanko zjem. Gołąbki teraz wypuszczę jeszcze. Delikatnie ruszę. Już się wykluły Budapesztu. Zobaczcie, mam takie, to są największe chyba młode moje. A nie, te perłowe też były w takim wieku. Nie zaznaczyłem. Mogłem zawsze zamienić te jajeczka, ale... O kurde, tu jeszcze są. Budapeszt. Dobrze karmią. Budapeszty to zawsze dobrze karmią. Mnożą się jak trzeba. Ale potem giną też. Ja polataj ta troszkę.
Ledwo położyłem szmatę, już siadają. Ale tu już okres jest wiosenny. Mam nadzieję, że to nie jastrząb. Pocztowy jakiś. Białolot, ładny, bardzo ładny. Ja lubię białoloty. O, przyklepał. Fajny. Jak boczaty. Przestraszyły się go jak jastrzębia. O, tu następny. Pocztowe zaczęli wypuszczać. Ciepło się zrobiło. A te się ich <laughs> przestraszyły jak jastrzębia, zobacz. Sieroty. Poszły. No, także budowa jest. Już mury stoją. Zaraz będzie niedługo zalewanie stropu. Fajnie, dzieje się coś cały czas. A już dzisiaj ogarnięte to, co miałem ogarnąć. O, zobaczcie, dzikuski. O, schowały się. No i oczywiście jak mam wolne, to zaczął padać deszcz, no bo jak inaczej. <laughs> Wrona tu idzie bokiem, teraz z tej strony uciekają. Wszystko je płoszy. Ale garstka, zobaczcie. Przerażonych gołębi. Tak to jest. Ciekawe, czy zima wróci. Nie wiem, jakie jest u was. U mnie dzisiaj chyba jest bardzo ciepło. Zaraz podejdę do karmika. O, ta wylotka tak ucieka. Jak obca. Ale już nic nie donoszę. Mówię, jak te perłowe będą samce, to zaparzę z jasnym jakimś. Zobaczcie, 28, 14 stopni. Pięknie. Nadszedł ten czas, że mogę sobie posprzątać ten gołębnik ostatni. Największy. U pocztowych. Chłopaki robią, a ja będę robił u siebie. W gołębniczku. Niech się przelecą pocztowe. No, poczta dzisiaj bystro. Aż dziwne. Ale już deszcz pada strasznie.
I poszły. No tak krzyczał, ale jastrząb wziął pocztowego białego jakiegoś. O tej porze jeszcze. Zobaczcie, jak pięknie chodzą tam. Się przestraszyły. Nad Karolem. Jeszcze o tej porze roku wybierze. Znaczy o tej porze roku normalne, ale gołębie dzikie przyleciały, mówię, że się uspokoi, a to dupa. Nic się nie uspokoiło, ale jak go wziął. Widziałem, jak go niósł tam. Za daleko, żeby biec. Nie wszystkie jajka się udało wyrzucić w odpowiednim momencie. Tutaj mój staruszek ma młodego jednego. Jemu to zostawię, nie będzie miał. No i godzina 14. Udało się posprzątać. Bardzo fajnie. Bardzo mnie to cieszy. Ten gołębnik mnie właśnie troszkę denerwował, bo tu gołębie najlepsze, można powiedzieć, na całym gołębniku. Najbardziej zasłużone, a najbardziej zaniedbane miały ten pierdolniczek. No ale udało się. Pogoda marna. Deszcz zaczął padać i mżysto. Jeden pocztowy stracony, ciekawe które. Staruch jest. Mam nadzieję, że jakiś młody. Dobra panowie, koniec dnia. Jechać na działkę. Zobaczcie, co tam chłopaki robią jeszcze. I tyle. Jutro do roboty znowu. Jeszcze 2 dni, weekend wolny. Ale już mówię wam, odechciewa mi się tych targów. Tego wszystkiego gołębi mam brud. <laughs> A jeszcze do tego młode dojdą. To będzie naprawdę ogromna petarda. Także pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.